Ta. Nie. Kurwa, sam nie wiem.
Cholerne bandziory. Strach na ulicę wyjść.
Wcześniej przynajmniej kobiet nie zabijali.
Eustachy? Zbieracz zwłok?
Po czym poznałeś?
Szósty zmysł. To ty przyniosłeś do kostnicy ciało Fabiana Mejera, zgadza się?
Fabiana? A, ta, pamiętam. Jeden z tych bez oczu i serca, nie? Mieszka też nie miał.
Jeden z tych? Było więcej takich ofiar?
A było, było. Żebracy, bezdomne dzieciaki, uliczne kurwy. Pamiętam, jedna była taka gruba, że musiałem ją pokroić na kawałki, bo nie mieściła się do taczki. Wołali ją śliska lożka, bo...
Pewne rzeczy lepiej zostawić domysłowi. Co się z nią stało?
Jak to co? Wielebny Nataniel kazał ją spalić. Wszystkie kawałeczki. Oj, żal było, żal.
Żal? Czemu? Zresztą nieważne. Pewne rzeczy naprawdę lepiej zostawić domysłowi. Przeszukałeś Fabiana?
No rzuciłem okiem, co ma po kieszeniach, żeby się nie zmarnowało.
Mówiąc wprost, okradasz trupy.
Mówiąc wprost, chuj ci do tego. Co, podatki będziesz mi naliczał? Poszł won, mutant!
Mów, co przy nim znalazłeś.
Tak, jak sobie życzycie. Drobiazgi. Pierścionek ze szklanym oczkiem, drobniaki i jakiś liścik. No, patrz. No, dobry pergamin, cielęca skóra. Zetrę litery i sprzedam jak nówkę.
To ludzka skóra. Priscilla. Imię kolejnej ofiary. Gdybyś oddał ten list, komu należy, może nic by jej nie było.
A mnie akurat obchodzi, co się stało jakiejś preszczyli. Mało to bab w mieście. Kurwa, za co?
Za całokształt.
Bogowie, co tu się stało?
Jeszcze wczoraj wieczorem widziałam, jak szła do studni.
Pewno jakiś potwór. Mało ich tu w mieście grasuje.
Datę?
Wieczny ogień.
Tak?
Ejże, w tym chlebie są mysie bobki.
Białowłosy, tylko spójrz tutaj.
Jakie znowu bobki? To rodzynki przecie.
To czemu mi gównem śmierdzą?
Czego tu?
Ej, przystojniaczku.
Koksownik? O tej porze roku? Znam ten zapach. Formalina.
Brać go!
Tej siostra, to on?
Skąd mam wiedzieć? Zobaczymy, co zrobi.
Huzia!
No to się wjebałeś!
Ty psi synu! Teraz z lewa zachodź! Z lewa! Musimy go obejść. Vis-a-vis! Spróbuj ze mną, fiucie!
Kończmy to.
Myślisz, że i mnie oprawisz? Takiego zboczeńcu! Dziwki potrafią się bić, o!
Spokojnie, nie zrobię ci krzywdy. Co tu robisz?
Zemsty szukam. No co się gapisz? Nie słyszałeś, że zabójca zawsze wraca na miejsce zbrodni? To zaczailiśmy się z braciszkami, żeby go powitać. Za Priscillę. Prawie ją zamęczył, sukinsyn.
Wiem, przyszedłem tu, bo szukam jego śladów i ludzi, którzy mogą coś wiedzieć.
Ja tam niewiele wiem, ale co wiem, to powiem.
Priscilla była twoją przyjaciółką?
Przyjaciółką. Nie, ale widziała we mnie więcej niż tylko głupią kurwę, a to już coś. Zamierzałam skończyć z burdelami, znaleźć jakieś przyzwoite zajęcie. Ale nikt mnie nie chciał. Ani na praczkę, ani na służkę, ani na kucharkę. Jakbym jakiś trąd miała. A Priscilla? Ona była inna. Miałam zagrać w jej sztuce, wiesz. Inne aktory się bały, bo tam jakieś żarty z wiecznego ognia były. Świszcząca Zocha na scenie, wyobrażasz to sobie? No, ale koniec marzeń. Wracam pod latarnię.
Przykro mi.
Można mieć gorszą robotę. Przynajmniej tak sobie mówię.
Wiesz, że Priscilla nie była jedyną ofiarą?
O, kochanieńki, pewnie, że wiem. To się nie zaczęło wczoraj. Inni już tak ginęli. Żebracy, dziewczynki, sieroty. No ale kto by się nimi przejmował, nie? Ludzkie śmieci. Tak o nas mówią strażnicy.
Pamiętasz imiona tych ludzi?
Oni nie mieli imion. Łysy, kudłaty, rybka. Takich wołali. Nie mieli rodziny ani przyjaciół. I dawno ich już spalili.
Na razie. Muszę się jeszcze rozejrzeć. Nie przeszkadzajcie już, jeśli można prosić.
Pewnie staniemy grzecznie z boku, tylko powiedzcie, jak się tu czegoś dowiecie.
O, ale mi dzwoni.
Męska stopa. To mógł być morderca. Nacisk na piętę. Ludzka. Cofał się. Może Priscilli. Morderca uciekł, zanim zjawiła się straż. Uciekał tędy. Trop się urywa, dziwne. Nawet ja nie dałbym rady przeskoczyć tego muru.
Zachowuj się, przybłędo. Tu Novigrad, nie twoja wichura.
Ach, wkurzony chodzę od rana.
No a jak było z tym uzdrowicielem?
Włóczyłem się nikomu nie wadząc, aż tu nagle on się zjawia i mnie uzdrawia. Byłem dobrze zarabiającym trędowatym, a stałem się bankrutem bez środków.
Ej, Wiedźminie, koroner was wzywa, jest kolejna ofiara. Kazał przekazać, że główne drzwi będą dla was otwarte i że macie przyjść jak najszybciej.